Zanim trafiłem do programu Bogaty Fotograf Ekspert, uwierzcie mi, nie potrafiłem wyceniać swoich usług. Za każdym razem zacharowywałem się, zapracowywałem się, podając jednocześnie zaniżone ceny, ponieważ głupio mi było, dosłownie głupio mi było podawać ceny na usługi premium, pomimo tego, że wiedziałem, że moja fotografia jest, jest dobra. Nie wierzyłem w siebie, nie wierzyłem w swoje umiejętności, nie wierzyłem w swoje możliwości i w pewnym momencie los tak mnie pokierował, że poprzez pocztę pantoflową trafiłem na usługi premium, dosłownie usługi premium, słuchajcie, bogatego fotografa, czyli Justyna i Paweł, którzy są niesamowitymi ludźmi. Fantastycznie mnie pokierowali, dowartościowałem się, uwierzyłem w siebie, uwierzyłem w to, że fotografia, którą wykonuję, jest bardzo dobra i cena, którą podaję, jest dosłownie adekwatna do tego, co wykonuję. Już nie boję się, nie wstydzę się podawać takich cen, jakie podaję. I to jest, słuchajcie, najważniejsze w tym. Nie bać się tego, wiedzieć, co się robi, wiedzieć, że dobrze to się robi, a automatycznie osoby, które będą do ciebie przychodziły, będą wierzyły, że przychodzą do profesjonalisty, czyli właśnie do ciebie. Dzięki programowi poznałem też wielu fantastycznych ludzi, dzięki którym mogę wymieniać swoje umiejętności, rozmawiać na temat fotografii, wymieniać się doświadczeniami, co jest oczywiście bardzo ważne w tej branży. Co jeszcze? Justyna i Paweł są też takimi ludźmi, którzy nie zamykają się w swoich ramach, tylko za każdym razem, jak jest jakaś potrzeba, otwierają się, pomagają, doradzają i za każdym razem te usługi są coraz wyższe. Zawsze pomagają, doradzają, jak podwyższyć standard usług. Także polecam serdecznie wszystkim bogatego fotografa. Uwierzcie mi, nie zawiedziecie się. Pozdrawiam serdecznie.